Cześć, w dzisiejszym filmie przedstawię Wam różnicę pomiędzy TechLife'em Q siedem w wersji dwa zero a jeden zero. Sama hulajnoga powstała we ścisłej współpracy z marką Teverun.
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keeping it coming. Nothing that bad.
Po pierwsze, zacznijmy od tego, na czym stoi hulajnoga. Model ten wyposażony jest w dziesięciocalowe koła w systemie bezdętkowym. Ogromną przewagą tego systemu względem dętek jest większa odporność na przebicia, a także pozwala na jazdę z mniejszym ciśnieniem bez obawy o uszkodzenia opony. Standardowo hulajnoga wyposażona jest w opony szosowe firmy C S T, które świetnie sprawdzą się na asfalcie bądź na drodze w parku. Dla osób poszukujących większych wrażeń mamy również w ofercie opony terenowe z odpowiednio przystosowanym bieżnikiem. Dzięki temu sypki piasek czy naprawdę ciężki teren nie będzie stanowił kłopotu dla hulajnogi, niezależnie od warunków zapewnią nam odpowiednią trakcję. Aby ułatwić serwisowanie hulajnogi Techlife Q siedem zastosowaliśmy tutaj szybko złączki, które znajdują się zaraz przy silniku. Dzięki temu oszczędzamy dużo czasu oraz praca przy samej hulajnodze jest dużo łatwiejsza. Za hamowanie w hulajnodze odpowiedzialne są hamulce hydrauliczne oparte o tarcze w rozmiarze stu czterdziestu milimetrów. Zapewnia nam to sprawne hamowanie niezależnie od prędkości. Dodatkowo w samych klamkach znajduje się wziernik do stanu oleju w układzie hamulcowym. Z tego co nam wiadomo, to jedyne tego typu rozwiązanie na rynku. Wodoodporność w tej hulajnodze jest zgodna ze standardem I P X sześć, stąd nie ma żadnego problemu, aby poruszać się hulajnogą podczas deszczu. Ze swojej strony natomiast odradzamy mycie hulajnogi myjką wysokociśnieniową. Pomimo wysokiej wodoodporności nie jest to sprzęt odporny na tak wysokie ciśnienie wody. Dodatkowo narażamy inne elementy hulajnogi na uszkodzenie, jak na przykład łożyska. Identycznie jak w modelu jeden zero mamy tutaj do dyspozycji dwa silniki o mocy tysiąca watów każdy. W oryginalnej wersji prędkość maksymalna wynosiła sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. W rewizji dwa zero prędkość ta wynosi już siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Przy poruszaniu się z tak wysokimi prędkościami nie możemy również zapomnieć o naszym bezpieczeństwie, stąd zawsze rekomendujemy, aby założyć kask bądź ochraniacze. Tak jak w poprzedniku zastosowaliśmy amortyzatory z funkcją regulacji odbicia, czyli rebound. Zapewnia nam to możliwość dostosowania pracy zawieszenia do indywidualnych potrzeb i preferencji klienta oraz dostosowanie ich do terenu, po jakim się poruszamy. Kolejną rzeczą, jaka uległa zmianie w porównaniu do pierwowzoru, to kierownica. W tej wersji zastosowaliśmy kierownicę ze wzniosem aż sześciu centymetrów. Dzięki takiej modyfikacji osoby wyższe nie będą miały żadnego problemu z wygodnym poruszaniem się hulajnogą. Jeśli chodzi o oświetlenie, nie wprowadziliśmy tutaj jakichś dużych zmian, jeżeli chodzi o wersję jeden zero. Wciąż pozostało duże światło LEDowe z przodu oraz, y, duże światło stopu z tyłu. Dodatkowo kierunkowskazy zostały na swoim miejscu. Podobnie jak w wersji jeden zero, Techlife Q siedem w wersji dwa zero jest dostępny w dwóch wariantach akumulatorowych. dwadzieścia przecinek pięć amperogodziny zapewnia nam zasięg na poziomie około sześćdziesięciu kilometrów, natomiast drugi, większy o pojemności dwudziestu pięciu amperogodzin daje nam zasięg do około osiemdziesięciu kilometrów. W obydwu wariantach system akumulatorów oparty jest o pięćdziesięciodwuwoltową konstrukcję. By zapewnić odpowiednią pracę hulajnogi, w Techlife Q siedem znajdziecie zaawansowany Smart B M S, który dba o odpowiednią kondycję baterii podczas eksploatacji oraz najpojemniejsze ogniwa marki Samsung, których nominalna pojemność wynosi aż pięć tysięcy miliamperogodzin.
Drobnym usprawnieniem jest zastosowanie znacznie grubszej gumy na podejście hulajnogi oraz zastosowanie mocniejszego kleju, dzięki czemu nie powinny pojawić się większe problemy z tym związane. Hulajnoga jest oczywiście składana, dzięki czemu dużo łatwiej ją transportować, a jej mechanizm jest oczywiście solidnie skonstruowany, posiada podwójne zabezpieczenie, aby zapewnić jak największe bezpieczeństwo.
Po prawej stronie kierownicy mamy manetkę gazu pod palec wskazujący oraz przyciski do zarządzania hulajnogą, którymi kolejno możemy zmieniać biegi, włączyć lub wyłączyć hulajnogę oraz włączyć lub wyłączyć drugi silnik.
Na środku kierownicy znajduje się wbudowany wyświetlacz z wytrzymałym szkłem odpornym na wszelkiego rodzaju uszkodzenia. Na samym wyświetlaczu możemy znaleźć takie informacje jak aktualna prędkość, przebieg, stan naładowania oraz aktualny bieg. Dodatkowo w hulajnodze mamy dostępne trzy biegi, tryb sport, tryb ekonomiczny oraz tryb Walk Assistance.
Idąc dalej, po lewej stronie mamy przycisk klaksonu, włącznik światła centralnego oraz kierunkowskazów.
Do hulajnogi dedykowana jest aplikacja, która została przetłumaczona na język polski. Znajdziecie ją zarówno w App Store, jak i w sklepie Play. W samej aplikacji znajdziecie informacje dotyczące aktualnie działających silników, temperatury sterownika, możliwości zarządzania oświetleniem, zmiany biegu hulajnogi, ustawienia prędkości maksymalnej oraz wiele dodatkowych informacji. Tak jak w pierwowzorze, zastosowaliśmy tutaj również system kart N F C, dzięki temu bezpieczeństwo hulajnogi jest na znacznie wyższym poziomie. Bez takiej karty nie jesteśmy w stanie uruchomić samej hulajnogi. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym materiale dotyczącym hulajnogi Techlife Q siedem w wersji dwa zero. Zapraszam na naszą stronę internetową mobiway kropka p l, gdzie znajdziecie szeroki wybór hulajnóg, jak i części i akcesoriów do nich przeznaczonych. Cześć!